Cześć, ja jestem mister Barty jeden dziewięć siedem trzy, a to jest...
Master Kill. Siemka.
No, witamy was w pierwszym odcinku z... Znaczy, nie. Ja witam was jako gość w, w odcinku Master Killa. Jest to jego drugi odcinek na YouTube, więc tak jak w pierwszym prosimy o wyrozumiałość oraz...
Komentarze, subskrypcje tak. i oceny.
No tak, czemu mówię, że prosimy? Dlatego, że tak jakby konto MasterKill jest naszym wspólnym kontem, ale bardziej raczej Master... no, Piotrka, bo on się nazywa Piotrek. E, dlatego, że mu się coś dzieje z Camtasią, a e, to jest program, w którym obrabiamy e, i wrzucamy filmiki. No i e, on...
Dlatego, dlatego mister Barty mi w tym pomaga, w wrzucaniu, we wrzucaniu tych filmików.
No tak, i ja znam jego e, pasę na konto i oczywiście nikomu nie podam, bo e, to jest mój brat cioteczny, gdybyście chcieli wiedzieć. O, granat!
Właśnie widzę. Więc tak, jesteśmy na serwerze Gun Game.
Tak.
Ja, ja, tak jak w poprzednim moim filmiku, yy, bardzo lubię na tym serwerze grać, bo tak jak mówiłem w pierwszym już filmiku moim, yy, odradzamy się zaraz po zabiciu.
Ej, słuchaj, e, ja mam ten, e, ja mam takiego buga, że najpierw mam granata, a później snajperkę.
Ja mam snajperkę właśnie.
Uhu! Rzuciłem pod siebie granata!
Nie rób pod siebie.
<laughs> Nie, nie lej pod siebie.
To taki mały żarcik na, rozluz- na wyluzowanie, ale już yy, o poważniejszych sprawach.
<laughs> Już powaga. Ogar.
Setmaster.
Holy shit. Gdybyście chcieli wiedzieć, to w e, czasie jestem Setmaster. Nie wiem czemu spodobała mi się ta nazwa.
Miałeś od początku setmaster kropka user, ale sobie zmieniłeś na Setmaster.
Wow! Tak. No a po co mieć taką długą nazwę?
No właśnie. Mam granata! O, koniec mapki.
<laughs> Jakie to było dobre! Mam granata! To nie mam.
Nawet nie zdążyłem rzucić, widzisz.
Dobrze, zagramy jeszcze tą mapę i będziemy kończyć. Dla wszystkich.
Nawet pół mapki zagramy, bo te mapy są... Każda seria po pięć minut, no to trochę długo.
O, to ta mapa!
A, to ta fajna, wiem.
No, chodź na samą górę, jak zawsze.
Okej, okej.
My już jesteśmy obeznani w, w mapach tego serwera.
O, to jest Master.
O, siema.
No wiem. Ale tak, yy,
Jeśli byście nie rozumieli e, tego, co my mówi, to, co my mówimy,
już sam chciałem powiedzieć właśnie.
no tak, bo my mamy swoje słownictwo e, już.
Nazywamy po swojemu bronie.
No tak, i dlatego pros, prosimy o niezwracanie na to uwagi. Chyba że ktoś, że, że jest taki yy, zbieg okoliczności, że ktoś tak samo nazywa tę broń, to piszcie, to zrobimy jakiś taki konkurs może.
A może kiedyś w ogóle nagramy jakiś yy, odcinek z widzami, czy coś w tym stylu.
No tak, jeśli będzie to się cieszyło popularnością.
No właśnie.
Ja yy, pod, yy, od razu chciałam powiedzieć, że jutro yy, live, nie wiem czy na Twitchu, czy na YouTubie, raczej na Twitchu. A na Twitchu nazywam się y, tak samo, tylko że bez mis- mister, czyli po prostu Barti tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Zapraszam na tego live'a, live będzie o godzinie pewnie osiemnastej. Master Kill. No to mm, zapraszam.
Ja, te, ja też polecam w ogóle yy, cały kanał mister Bartiego.
A ja mam Master Killa, żeby nie było. Także kanał Master Kill, jak już mówiliśmy, to jest nasza spółka.
I jest on y, nowy.
Tak. Przedwczoraj powstał.
I trzeba trochę go rozkręcić, więc y, z tego, dlatego nagrywam te filmiki.
No, no tak.
Następne filmiki będą najprawdopodobniej ciekawsze, troszkę dłuższe może nawet.
M- możemy tak zrobić, że ja będę master, a ty kill.
O, no.
Tak. Ciekawie by było. Master kill. Dobrze, już kończę. E,
Ja, ja, gościa, ja gościa strzelałem w tyłek, ale wiesz.
e.
W tyłek się nie strzela.
No, nienawidzę. Dobrze, no to yy, mam nadzieję, że seria wam się spodobała, kanał wam się spodobał. Yy, będziemy go rozwijać, rozkręcać. Będą filmiki z mojej strony, z Minecrafta, z strony yy, Piotrka, z, z C S a.
No ja będę nagrywał też sam filmiki, yy, jakieś tam z innych może nawet yy, serwerów yy, Gun Game, bo jest ich kilka.
No, są trzy rodzaje. Te, które y, drużyna y, przed zabijanie całej ekipie daje broń, a są też takie, które samemu trzeba sobie zasłużyć i
Na lepszą broń.
no,
Ale tak, y, pe-, pewnie będziemy nagrywali też sporo filmików, tak jak wcześniej mister Barty y, wspomniał, y, razem.
no ale mm, też e, tutaj będzie e, takie coś, że ja będę nagrywał e, z, z różnych gier, może nawet z PlayStation będę nagrywał, jak kupię sobie tylko e, potrzebny do tego sprzęt, e, a, e, a Piotrek będzie raczej nagrywał z, tylko z C S a.
No się zobaczy, może z czegoś tam jeszcze innego.
No tak, może, może Max Payne'a sobie kupimy, Master Kill.
Lub coś, lub coś w tym stylu.
No.
Się zo-, y, mamy nadzieję, że nasz kanał będzie się coraz bardziej rozwijał i będą ciekawsze na nim filmy i będziecie chętnie go odwiedzali.
No.
Więc to chyba będzie na tyle, co Kill?
No.
Y, ten Kill, kurde, sorka, Setmaster, pomyliłem się.
No już, już się jednak wczuł w to, co ja powiedziałam.
No, w następnym może odcinku. Ale to jest, to jeszcze nie dziś.
No tak, czyli może... Z mojej strony ten filmik pojawi się raczej jutro, gdyż e, e, dzisiaj po prostu mi się tego nie chce wrzucać i obrabiać.
Ja zobaczę, ale pewnie raczej też jutro się pojawi.
No dobrze, no to
To będzie chyba na tyle, będziemy kończyli, nie będziemy.
tak, mam nadzieję, że seria Piotrka wam się spodobała. Ja będę w niektórych odcinkach gość, gościem, specjalnie dla was. Ale tak jak już mówiłam, ja raczej jestem zwolennikiem Minecrafta do YouTube, a nie C S.
A ja, że nie grywam w Minecrafta, więc dlatego zacząłem nagrywać C S A.
No tak.
No to,
Minecraft, Minecraft w moim wykonaniu się bardziej rozkręca niż C S. Bo zaraz, bo zaraz będę miał sto wyświetleń.
no to, no to chyba będziemy kończyli, co?
No, yy, no tak, no to jak już mówiłem, ja yy, może co dziesiąty odcinek, co yy, może co piąty będę gościem w tej serii, gdyż <laughs> lubię grać z Piotrkiem. Yy, lubię grać z Piotrkiem, a yy, ch- chciałbym, yy, żeby jego kanał, nasz kanał się rozkręcał. No to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć.
No i cześć.